Siemaneczko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Pokemon GO i dzisiaj mam dla was informację odnośnie nowego, może nie do końca żenującego Community Day, ale wciąż Community Day. I to będzie miało miejsce swoje dziewiątego października. Mimo że aktualnie pierwsze się wydarzyło jeszcze i to ma miejsce oczywiście w miesiącu e, wrześniu, dziewiętnastego września będzie miało swoje miejsce Community Day na Oshawotta, ale już mamy informację odnośnie tego, co będzie później. Istnieje możliwość, że oni przygotowują nas do tego, co chcemy powiedzieć, przekazać im i na chwilę obecną raczej tak to wygląda. Bo uwaga, uwaga! Panowie, musicie teraz kosić trawę. Duskull jest nowym Pokemonem na miesiąc październik i on sam w sobie nadaje się do Great League, jak i też do Ultra Ligi, ale jest naprawdę nawet nie w top pięć najlepszych Pokemonów na rajdy. Tym bardziej, że jego maksymalne C P bodajże sięga około dwa tysiące siedemset C P, nawet dokładnie dwa tysiące siedemset C P. Więc w takim przypadku on się nadaje do kompletnie niczego, jeśli chodzi o rajdy. Także to jest kolejne z rzędu naste Community Day tylko i wyłącznie pod P V P. Atak Shadow Ball daje tutaj możliwości większe dla tego Pokemona, ale to jest wciąż takie niemalże równe, bazując na informacjach od P V Poke'a, jest to niemalże równe szanse dla zarówno Great League, jak i też Ultra Ligi na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt dla zwycięstwa, gdzie do tej pory nasz Dusknoir miał szansę na poziomie trzydziestu ośmiu procent, jeśli chodzi o zwycięstwa w pojedynczych y, sytuacjach. Oczywiście możemy wykorzystywać Pokemona w ostatniej chwili, gdzie nasz atak będzie załadowany o wiele bardziej szybciej i po prostu będzie naładowany dwukrotnie, powiedzmy jeszcze. Ale to są oczywiście takie edge case'y, nie? Także finalnie jeśli chodzi o starcie jeden na jeden przy pierwszym, powiedzmy, lidzie tylko i wyłącznie, no to Dusknoir z aktualnym movesetem ma nikłe szanse na zwycięstwo. A w momencie, kiedy nawet ma wersję Shadow, to i tak nie jest on, powiedzmy, na top wszystkich Pokemonów, jeśli chodzi o duchy. I w tym przypadku atak Shadow Ball daje mu troszeczkę więcej szans na zwycięstwo, ale jest to wciąż, tak powiedziałem, pół na pół. Nic więcej. Także informacja względnie, powiem wam, taka odnośnie naszego Pokemona jest słaba, jeśli chodzi o Pokemona na Community Day, ale musimy się tutaj troszkę pogodzić z tym, że to raczej nie będzie zmienione. Prawdopodobnie jeśli tutaj zaistnieje taka większa akcja od strony graczy, że hej, hello, ale ten Pokemon w ogóle z tymi atakami nie interesuje mnie kompletnie, to być może na Twitterze, być może na innych social mediach mnóstwo osób wyrazi swój sprzeciw, jeśli chodzi o tego Pokemona. Jednakże oczywiście jak wam powiem w tej chwili, że nie można zmienić tego Pokemona już w tej chwili, to możecie się tutaj troszeczkę zażenować, jednakże być może tutaj nasza społeczność wymusi u nich dodanie nowego ataku. To jest taka możliwość, ale oczywiście na chwilę obecną mamy tylko jeden atak, jest to Shadow Ball i atak Charge, po ewolucji do godziny dziewiętnastej maksymalnie. Jeśli chodzi o czas wydarzenia, godzina jedenasta, siedemnasta plus dwie godziny na ewolucję i ponadto mamy możliwość podczas tego dnia otrzymania Snowstone'ów za unikalny tutaj research czasowy, który będzie miał miejsce właśnie w tym okresie, czyli w ciągu tych sześciu godzin. Być może będzie wydłużony do ośmiu godzin z uwagi na to, że mamy możliwość tutaj ewolucji, ale to może być różnie. Jeśli chodzi tutaj o bonusy, to będziemy mogli otrzymać trzydzieści Ultra Balli z naszego sklepu bezpłatnie, także tutaj będzie po prostu box w sklepie za free. Tak jak zwykle będzie dostępny nowy research specjalny, który będzie kosztował około trzech czterech złotych i od razu wam mówię, że nie opłaca się go brać z uwagi na to, że jak wam powiedziałem, ten Pokémon się nadaje tylko na P V P po raz kolejny i nawet na P V P nie będzie dobry poprzez użycie tych ataków, w sensie ataku, który otrzyma. Będzie taki miał pół na pół na zwycięstwa. Ponadto będą oczywiście, tak jak zwykle, zdjęcia z y, Pokemonów, także w momencie, kiedy robimy zdjęcia, nasz Duskull się pojawi i oczywiście, jak sami wiemy, będzie on dostępny w wersji Shiny, zarówno z naszych y, spawnów na dziko, jak i też ze zdjęcia. Będziemy mieć dostęp do nowego boxa Community Day, który będzie zawierał pięćdziesiąt Ultra Balli, cztery Incense, cztery Star Piece oraz Elite Charge Tiemkę. Jego koszt tysiąc dwieście osiemdziesiąt coinów. Także summa summarum powiem wam, że wolałbym definitywnie kupić coś poza boksem, bo na chwilę obecną coraz mniej jest interesujących rzeczy, jeśli chodzi o wymianę naszych ataków. Bo jak sami wiemy, oczywiście oni by musieli wprowadzić całkowicie nowy porządek, jeśli chodzi o nowe ataki i część z nich musiałaby przejść w tryb ataków Legacy, żeby te przedmioty wciąż były po prostu użyte-, użyteczne. Bo mnóstwo osób, które są zainteresowane naszym P V P, już dawno mają ataki, które po prostu chcieli. Bonusy podczas wydarzenia będą trzykrotny Stardust i oczywiście to będzie jedyna rzecz, która będzie nas chciała zachęcić do uczestnictwa w naszym evencie, także trzykrotny Stardust troszeczkę kusi. Tym bardziej, że jest to Stardust i jak sami wiemy, oczywiście ekscelenty do niego się ciężko rzuca, więc nawet dobrze, że nie ma tutaj bonusu do expa, tylko jest Stardust. Także Duskull wobec Stardusta jest ok. Także połączyli idealnie bonus wraz z Pokemonem. Incense będzie trwał przez trzy godziny i Lure Module będą trwać przez trzy godziny. Żaden z Lure Modulów aktualnie nie jest takim bonusowym, który będzie nam spawnował więcej naszych Duskulli. Na chwilę obecną jeszcze nie wymyślili naszego duchowego lura, aczkolwiek w przyszłości będziemy się tego mogli spodziewać. Także jak wspomniałem wcześniej, nasz Pokémon się nie nadaje na rajdy, ani względnie na P V P. Także ten Pokémon aktualnie, jak i też samo Community Day, jest bardziej na Stardusta niżeli na samego Pokémona.
Ale oczywiście każdy może myśleć inaczej. Jednak z perspektywy tutaj liczb ewidentnie nasz Pokémon się nie nadaje do niczego. Ja śmiało przyznaję oficjalnie, że w gronie tutaj twórców w rozmowie z Niantic zgłosiłem sprzeciw, jeśli chodzi o cały czas propagowanie ataków, jak i też samych Pokémonów pod P V P, a mimo że mamy tutaj społeczność, która po prostu nienawidzi P V P i tylko i wyłącznie bawi się w rajdy i, i lub też walki na gymach, to oni też by chcieli raz na jakiś czas, przypuśćmy, Community Day, które nadaje się faktycznie na rajdy lub też wzbogaca Pokemona o jakieś dodatkowe umiejętności. Tak, w tym przypadku oczywiście ja wyraziłem taki sprzeciw, jeśli chodzi o, na chwilę obecną zostało to zauważone, jednak nie zostało to, yy, wiecie, uwzględnione, jeśli chodzi o przyszłe eventy. Tym bardziej, że aktualnie informacji o nowych eventach nie mamy. Także musimy mieć cierpliwość, jeśli chodzi o prezentację nowego Community Day na miesiąc listopad. Być może to zaowocuje i e, wprowadzą nasz, naszego Pokemona nowego, jakiegokolwiek, którego będzie można wykorzystywać na rajdach e, w nowej sile, że tak powiem. Ale na chwilę obecną to jest tyle w tym odcinku, dziękuję za uwagę. Oczywiście więcej informacji pojawi się tuż przed samym Community Day, czyli około siódmego ósmego października, kiedy będzie miało miejsce to wydarzenie, aczkolwiek jeśli będą zmiany odnośnie, powiedzmy, nie wiem, drugiego ataku lub jeżeli coś innego się zmieni, to będzie aktualizacja tak szybko, jak tylko jest możliwe. I dziękuję za oglądanie odcinka i do zobaczenia, trzymajcie się. Heja!